Witaj! Jeżeli chcesz wspierać tę serię, zostaw łapkę w górę, skomentuj i subskrybuj mój kanał. Dziękuję za uwagę i zapraszam na odcinek. Cześć, tutaj PiTeRo i witam w kolejnym odcinku Liverpool, tryb kariery Nowa Era. Jest to odcinek numer 34, jeżeli dobrze pamiętam. Wkraczamy już w sezon Barclays Premier League. W poprzednim meczu, który rozegraliśmy w poprzednim odcinku, zagraliśmy o trofeum Community Shield, pokonaliśmy Chelsea Londyn bardzo gładko, 3-0, hat-trick Danny'ego Ingsa na Wembley. Tak jak skończyliśmy poprzedni sezon na FA Cup, również na Wembley, tak ponownie rozpoczęliśmy na Wembley z Chelsea, no ale teraz rozpoczynamy kolejną kampanię Barclays Premier League. No, oczywiście czekam na kolejne oferty wypożyczenia moich zawodników. Ja już nie mam zamiaru nikogo kupywać, no bo oczywiście nie mam już miejsca dla tych graczy, no bo jeżeli Henderson nawet się nie łapie na ławkę, a jeżeli się łapie, to już ma problemy nawet z wejściem na boisko, to nie potrzeba mi już nikogo innego. Inna sprawa, że muszę wypożyczyć kilku graczy, żeby w ogóle niektórzy mogli się rozwijać, bo tak to będzie z tym problem. No cóż, przed nami mecz z West Hamem i zapraszam już na murawę. I jesteśmy już na Upton Park Boleyn Ground, jak to sobie woli, West Ham kontra Liverpool. To mecz otwierający sezon Ligi Angielskiej, zespół z Londynu kontra zespół z Liverpoolu. Mam nadzieję, że ten mecz będzie zupełnie inny niż ostatnio, jak to było w zeszłym sezonie z West Hamem. Mieliśmy problemy, nie wygraliśmy z nimi w lidze, dwa razy zremisowaliśmy po 1-1 i tym razem chciałbym to zmienić. Oto mój wyjściowy skład, najmocniejsza jedenastka, jaką mogłem delegować. I zobaczcie, na ławce dodatkowo zostaje Ings, Origi, Sterling, Malarczyk, Henderson. Tacy zawodnicy to mogliby na luzie w pierwszym składzie <laughs> grać. W każdym zespole. Gerrard. O, jest okazja. Wychodzi na pozycję De Sciglio. Aj, aj, aj. Oj, kombinuje West Ham. Nadal jest dośrodkowanie w pole karne. Jeszcze tam jest Carroll. Aj, aj, aj. Ależ teraz mieliśmy szczęście, że Carroll to nie jest zawodnik, którego byśmy widzieli jakiś czas temu w Newcastle. Ale teraz Sturridge uruchamia Lacazette, który kontynuuje swoją formę z zeszłego sezonu i nie trafia bardzo prostego strzału. I mamy koniec pierwszej połowy. No nie było tu zbyt wielu emocji. <laughs> Nie jestem pewien, czy były jakieś strzały na bramkę. No chyba jeden, ten strzał Lacazette'a. No ale po pierwszej połowie nudny mecz. Remis 0-0. Dobrze, piłka Sturridge.
Coutinho, Pjanic, ależ będzie szansa dla Bośniaka, Pjanic! Zablokowane uderzenie Pjanicia i będzie rzut rożny. A teraz dośrodkowanie z rożnego, strzał Sturridge'a i piłkę wybija Spiegel. Jeszcze w jej posiadaniu Liverpool. Blisko pola karnego West Ham, niebezpiecznie. No był jeszcze dośrodkowanie w pole karne i jest 1-0. Mauro Zarate otwiera wynik tego spotkania. No niedobrze się zaczyna ten mecz, druga połowa. Pierwszy celny strzał West Hamu i pada gol, ale rozmontowana absolutnie to zagranie Nobla. Niepokryty Kouyaté uruchamia Zarate i jest 1-0. No i kolejna akcja. Cresswell. I będzie rzut rożny oraz trzy zmiany. Przynajmniej po mojej stronie, nie wiem, jak to będzie po stronie West Hamu. Ja robię trzy zmiany, schodzi Lacazette, Pjanic oraz Coutinho, w ich miejsce Ings, Sterling oraz Jordan Henderson. Dobrze, Szkrtel w obronie, fantastycznie Szkrtel. I jest okazja. Ings, Sterling, Sturridge, ale złe podanie Sterlinga. Ale Ings bardzo intensywnie w obronie i rusza Danny Ings. Mega chłopek. Rusza z piłką Sterling! Mega chłopak, chciałem powiedzieć, a nie chłopek. Ale Sterling strzela bramkę i akcja rezerwowych przynosi efekt. Tuż za poświęcenie w obronie Ingsa i rusza, wykłada piłkę na patelnię. I w tej sytuacji Raheem Sterling się nie myli. Pierwszy gol tego zawodnika. Na czas gra już Morrison, no co za... I wywalczył faul, no. Oj, odbija piłkę! Mignolet, coś zrobił tutaj. Henderson wyłożył piłkę jak na tacy zawodnikowi West Hamu, no i mało brakowało. Sterling! Sterling, czas na drugą bramkę Sterlinga, nie ma gola. Teraz jest okazja. Nie ma okazji. Tomkins napad. Carroll, sędzia jeszcze nie kończy tego meczu. Noble, ale to już jest bardzo blisko końca. Już za chwilę chyba sędzia odgwizdże po raz ostatni, bo West Ham rozgra tę piłkę bardzo długo. I tak się właśnie dzieje. Liverpool po raz trzeci z rzędu remisuje 1-1 z West Hamem. To jakaś klątwa panuje nad tymi dwoma zespołami, że ten sam wynik utrzymuje się od trzech ostatnich spotkań w lidze angielskiej. Trzy razy z rzędu 1-1 West Ham remisuje z Liverpoolem. No i co? No i mamy remis 1-1. O, Ben Arfa chce stąd wyjechać. Jakieś nowe transfery? Varane do Chelsea, no czyli Chelsea kupiła dwóch środkowych obrońców, Sokratisa i Varana. No naprawdę, się zbroją na ten autobus, się zbroi ten autobus naprawdę konkretnie, a przed nami za chwilę mecz ze Spurs, więc może być gorąco. Gramy pewnie na Anfield, no bo tak na to by wskazywała logika.
No ale za chwilę zobaczymy. Suarez blisko Bayernu, więc kolejny mega transfer na horyzoncie. O! Samet Yesil do Fulham. Dziękuję bardzo. No myślałem, że ten chłopak się nie doczeka dobrego klubu. A się doczekał. Teraz jeszcze dajcie wypożyczenie dla trzech co najmniej moich graczy i będzie fajnie. Jakiś gościu z Manchesteru City do Arsenal poszedł, jakiś nieznany, więc jakiś super talent Arsene Wenger wyczaił. A cóż. O, Bale czy Cuadrado w klubie Manchester United nie mogło się zdecydować. No, mają kłopot bogactwa, no ale przed nami mecz ze Spurs. Jedziemy tym znowu na wyjazd, na White Hart Lane, o właśnie na White Hart Kane. No i tam będziemy teraz szukali szansy na swoje pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. To właśnie wyjściowy skład Spurs, Yedlin, Fazio, Dyer, Davis w obronie, więc to ciekawa, ciekawa kombinacja czwórki defensywnej na ławce Higuain. A to właśnie wyjściowy skład Liverpool, tak jak wspominałem, Ings, Sterling i dodatkowo jeszcze Markowicz wchodzą do pierwszej jedenastki. Na ławce siadają tym razem Coutinho, Sturridge, Lacazette. O! Będzie pierwsza okazja w trzeciej minucie. Danny Ings faulowany jest, rzut karny! Już może być czerwona kartka w trzeciej minucie, jednak nie. Sędzia nie wiem dlaczego, ale dyktuje żółto, podaje żółtą kartkę. Ostatni obrońca faulował Ingsa, no ale żółty kartonik to i tak mało w porównaniu do tego, jaką karą jest rzut karny, a Steven Gerrard jest przed szansą, żeby otworzyć swoje konto bramkowe w nowym sezonie, przed szansą z 11 metrów. Steven Gerrard jest nieomylny! Gol numer 1 dla kapitana Fantastic. Czy to będzie jego ostatni sezon w koszulce Liverpoolu? Zobaczymy. Na razie rozpoczyna nową kampanię bramką już w czwartej minucie. Miralem Pjanic. Dobra akcja Ings. Ings mija swojego rywala Ings. Przed szansą Ings, ależ to wybronił Michael Vorm. Oj, będzie groźna sytuacja. Wychodzi Adebayora przed polem karnym Mignolet, ależ interwencja Belga. Dobre zagranie pięcia w obronie teraz z kolei Ings. Szuka piłki Ings, będzie piłkę miał na nodze Ings i gol! Ależ akcja popisowa Danny Ings, 1-2 zagrane ze Stevenem Gerrardem. No i wymienili się tutaj uprzejmościami, Ings wywalczył karnego dla Gerrarda, a Gerrard podał do Ingsa. Jest 2-0 po 24 minutach. Teraz aktywnie Liverpool i kolejna szansa dla Danny'ego Ingsa. Czyżby drugi gol tego zawodnika w tym meczu? Ings? Nie ma gola, ale jeszcze dobija Gerrard. I również nie ma bramki. Ależ zmarnowali teraz wyśmienitą okazję na 3-0. Mamy koniec pierwszej odsłony tego meczu. Liverpool kontroluje przebieg tego spotkania, wygrywając 2-0 i kontynuuje swoją drogę po pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. Mamy zmianę po stronie Liverpoolu. Wchodzi na boisko Paweł Malarczyk za Stevena Gerrarda. Gerrard już pokazał bardzo dobrze, na co go stać i czas na odpoczynek. Ale zagranie Malarczyka, wychodzi na pozycję Danny Ings.
I będzie 3-0. Tutaj starali się jeszcze zatrzymać piłkarza z numerem 11, obrońcy Tottenhamu. Mało, mało brakowało do rzutu karnego, no ale Danny Ings nie myli się i zdobywa swojego drugiego gola w tym meczu, a ogólnie piątego już w nowym sezonie. No ten ślizg Diera mógł się skończyć bardzo źle, drugą żółtą kartką, ale sędzia na szczęście tego nie zauważył. Ponownie Lamela. Pole karne, dośrodkowanie, strzał Adebayora i jest gol! Jest 1-3. Nie popisali się tutaj defensorzy Liverpoolu, nie popisał się Martin Škrtel przede wszystkim. Pozwolił strzelić tę bramkę piłkarzu Adebayorowi z Togo, no i mamy gol, chyba honorowy, no bo nie wierzę w tutaj jakiś powrót do gry gospodarzy. Kolejna akcja Malarczyka, tym razem zagrywa do Sturridge'a, Sturridge rusza na bramkę. Sturridge, zwód do środka, Sturridge! Broni Vorm! No i jest okazja dla Pawła Malarczyka, rusza Malarczyk, będzie miał swoją bramkę w tym meczu, nie, broni jednak Vorm, no miał asystę, mógł strzelić bramkę. Szansa na 4-1, czy wykorzysta to Liverpool? Dobre zagranie do Malarczyka, Malarczyk wchodzi w pole karne, jest faulowany, jest rzut karny. Drugi w tym meczu dla Liverpoolu. Fauluje Ben Davies, dostaje żółtą kartkę od sędziego i będzie okazja na podwyższenie prowadzenia przed szansą Miralem Pjanic. Bardzo pewny na punkcie 11 metrów oddalonym od bramki. I czy zdobędzie swoją inauguracyjną bramkę dla The Reds? Zobaczmy. Bośniak, Pjanic! Był blisko Vorm, ale Pjanic się nie myli i zdobywa swoją bramkę numer 1 w koszulce w numerze 7. 4-1. Liverpool demoluje po raz kolejny Tottenham. Ostatni mecz tych dwóch drużyn na Anfield skończy się wynikiem 5-1, więc teraz Tottenham uniknął czterobramkowego deficytu, jest tylko trzybramkowa strata. Niepocieszeni piłkarze Mauricio Pochettino. I mamy koniec tego pogromu. Liverpool gładko pokonuje Tottenham 4-1. No i bardzo pewnie zaczyna swój sezon bez porażki w dwóch pierwszych meczach. Bardzo pewne zwycięstwo piłkarzy z czerwonej strony rzeki Mersey. No witam wszystkich jeszcze raz po meczu. Hull City chce za Enrique tyle, no ja bym chciał trochę więcej, wiecie, bo to jest mój generalnie backup, czyli zawodnik do zmiany, jeżeli Moreno jest kontuzjowany. A nie chcę kupywać nowego zawodnika, się trochę podsymuluję. O, 6300, więc jeszcze w tym okienku transferowym prawdopodobnie zdecyduję się na zakup jakiegoś zawodnika, który by mi ewentualnie służył jako zastępstwo Moreno, choć na lewej stronie może grać również bodajże Emre Can. Emre Can, zobaczmy.
Tak, może grać jako lewy obrońca, jako lewy pomocnik również. Więc możliwe, że to lepsze będzie dla Chana, że zostanie w klubie po prostu taka hierarchia, jaka jest. No i teraz to Chan będzie tym drugim lewym obrońcą w klubie, no bo ewentualnie jego występy w środku pola mogą być teraz bardzo, bardzo rzadkie, no bo mamy przed nim jest tak Henderson, Pjanic, Gerrard, Matuidi, więc tutaj jest duża rywalizacja na tej pozycji. No cóż. O, Bentek odchodzi, gdzie on odszedł? Do FC Barcelony. Tak? Ajajaja. A Ben Arfa do Evertonu, więc kupują kolejny szrot. No cóż, proszę Państwa, to było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Zostawcie te 100 lajków, bo bardzo bym chciał tak utrzymać taki poziom. Lajkujcie, subskrybujcie, no i peace out.